Hej, cześć, z tej strony Yakuza i zapraszam was do nowej serii na moim kanale The Kingdom Rush. Z gry mojego dzieciństwa, wiele osób prawdopodobnie to grę zna, grało. Na YouTube jakiś rok, dwa lata temu właśnie było dużo filmów z tego na polskim YouTubie, więc jestem kolejny po dwóch latach. Eee, dobrze by to zagrać na kanale i miał być Stralis, ale nie będzie go, bo jestem zmęczony. A przy tym aż tak myśleć nie trzeba, mam nadzieję. Grałem wcześniej, dość daleko poszedłem, nawet całą grę przeszedłem. Przypomnieć sobie stare czasy. E, kurde, ile? dziesięć lat temu to grałem? Bo wtedy dziesięć lat miałem prawdopodobnie. Zobaczymy, jak damy radę tym razem. Bo powiem, że pierwsza część dość trudna. Normalnie oczywiście gramy. Będzie później. Inne rzeczy odblokuje się, a na razie idziemy do pierwszej mapki. Jeśli dobrze pójdzie, to dzisiaj dwie zagram mapki. No to podstawowo wiadomo, jak wyjdzie, dobrze może pójść. Oczywiście, tak, bierze, budujemy sobie, wrogowie idą ścieżką, nie może pójść tutaj. Jeśli przejdzie przynajmniej dwóch wrogów, to nas będzie trzy gwiazdki. Jeśli będzie osiemnaście, osiemnaście to wtedy są trzy gwiazdki. Jeśli jeszcze jeden przejdzie, to będą dwie, a potem w ogóle ich nie przepuszczać, wiadomo o co chodzi. Mam łuczników, baraki, magów i artylerię. Co tu będzie dobre postawić? Łuczników, baraki. Baraki stawiamy, tu będzie artyleria, żeby ich wywalała w kosmos. I przy okazji łuczników, żeby dobijali. Znaczy to tak powinno być. I oczywiście achievementy są. Oczywiście jak gra, to pozbywałem te załowieczki, po prostu kto chce, to takie tutorial, jak to je zdobyć. No i prawdopodobnie każdy klikał wieczki. Oczywiście w tym miejscu jeszcze nie dostaniemy osiągnięcia. Na następnej mapie dostanie, bo tutaj jest jakby limit. Znaczy jeszcze raz bym włączył mapę, ale nie będę tego robił. Po prostu lecimy. Zrazem pozostałe gobliny od razu giną szybko. Magowie są dobrze na drugim poziomie wieży, to nieźle rozwalają. Żeby szybciej przyspieszyć, dostać osiągnięcie, za niecierpliwość i pierwsza krew. Prawię sobie rękę i pójdę w samą taktykę, co wcześniej szedłem, żeby sobie ułatwić grę, żeby nie było za trudno. Później wam powiem, o co chodzi. I pewnie się dziwi, że taka dziwna rozdzielczość, nie mogę inaczej ustawić. Bo w ogóle bym nie widział, albo był za mały ekranik. Nie mogę manualnie tego zrobić. Słuchaj, podstawowi przyzywacze i właśnie pójdzie w tych przyzywaczy, żeby rzucali oszczepami, bo oni są P wtedy. Na latających i na ziemi są idealni. Nic nie podejdzie.
No dobrze zrozumiałem, mak tu się przyda, żeby dobijać. Bo jeszcze ci pancerni przyjdą jak teraz. Zaraz będę, ale nie teraz, ale nie powinienem mówić, żeby was nie spoilować. Coś tej gry nie zna. Mam nadzieję, że u mnie będzie chcieli z chęcią to obejrzeć. Mam nadzieję, że to oglądalność jakkolwiek da. Bo przydałaby się jakaś temu kanałowi oglądalność jakakolwiek. Żeby przynajmniej pięć osób oglądało do końca. Nie za bardzo działa, na ich magowie najlepsi są. Oczywiście. Będziemy długo się przebijać przez ich pancerze. No chyba zwalić, że nie wziąłem maga w tym miejscu. Ale mag będzie teraz. Baraki będą, żeby blokowały łeb prosto. Zatrzymamy. Ma zasięg? Nie ma zasięgu, to tak nie lata. Dobrze. Do tej pory, jak pamiętam, przy pierwszą, drugą, koło drugiego bossa nie pokonałem w drugiej części ostatecznej. Był naprawdę jest trudny. Ja spodziewałem, że jest dość trudny na mnie. Ja pamiętam, że gram w darmową wersję te na Armor Games, tak na Armor Games. Szkoda, że niestety najlepsze gry zostały usuwane, bo wsparcie tego Flasha właśnie zostało wyłączone, tam tyle gier wtedy poszło i już nic tam nie ma prawie. Jakoś tam odnowili te, co tam mają, ale e, tam te lepsze gry to już nie da się zagrać niestety. E, jak to się nagra nazywa, też była fajna, dwie części. Fajne. Pierwsza to klasyk, kurde. Jak się to nazywało? To też jest klasyk, co swego rodzaju fajny jest. Fajny klasyk. Teraz zobaczymy, czy przejdę za daleko, to wtedy. Żeby nie marnować teraz. Nie zmarnujemy. Tylko, że mogę to zrobić. Mogę to zrobić. A i myślę, że jeszcze coś przyjdzie. Kontynuujemy. No trzy gwiazdki dalej. Oczywiście to potem można masterować bardziej, jeszcze dwie dodatkowe. Za to i za to. Ja się, jak będziecie chcieli, to będę to robił na odcinkach. Na razie idziemy w to. Oczywiście ma to robić tak, jak się chce. Te punkciki to jest super w tej grze. A to chyba obtaniało. Jest beznadziejny w angielski, w ogóle go nie znam. Jakbym znał, to już nie pamiętam nic. Lecimy, kolejny odcinek. Jeszcze nie odblokowaliśmy naszego bohatera. To chyba teraz będzie. Nie, to w trzeciej mapce jak zwykle bohaterowie są odblokowywani. Ponad dobrze pamiętam, że jak grałem, to chyba były dwie wersje jakieś, te darmowe wersje były i raz było z bohaterem, raz bez bohatera. Różnie było. I teraz kolejny poziom, wiesz.
A, to co? Tu baraki.
For the king!
Tu artyleria. Ale że ta mapka nie jest taka łatwa. Dobra, to postaram się to zaraz złączyć. A, no to będzie w miarę trudne. Musimy mniej więcej zrobić tak samo, jak nam pokazuje i będzie nam dobrze. Postaram się to zrobić. Mag tutaj stawiamy. Maga. To już powinna rozwalić tych dwóch podstawowych.
Freedom!
Mniej przejdzie, tym lepiej na nas.
Charge!
Kurde. To jak przyożywiony się pierwszy stałem przy tej grze, przy nagrywaniu. No, rób ten osiągnięcie. Jest. I mamy. Zabójca owieczek. Rzeź niewiniątek. Tak, używają, to naprawdę się przyda. Szykuj ich rozwali.
Freedom!
No, jest, zablokowani, zablokowani. Nie, czy dobrze artylerię postawić tak naprawdę. Dobra, stawiamy tu.
For honor and glory!
Zdolność z artylerią, albo nie przeklikam źle. Dobra, używaj to. Czułem się niepewnie.
Freedom!
A ja może to przeklikać teraz? A nie, niestety nie mogę. I żal. I rozpacz. Brakuje jednego. Nie, brakuje sześciu. Niestety.
For the king!
I teraz, no wieżę można ulepszać właśnie. Łucznicy. Rozwal szybko. Mamy.
Want some? Get some! Have at thee!
I rozwalam artylerię. Powinniśmy dać radę. I ta smaga. Przydałby się. O, pieski są szybkie niestety i chyba mogą czasami ominąć naszych. Czy w drugiej części? Te psy są naprawdę ech, wkurzające. Właściwie dolatuje. Mamy na szczęście naszą brygadę. Trzeba łuczników. Raczej tak zdążymy, bo pięć na siedem jest.
Kurde, wspomnienia z tą grą super. I też mam jedną inną grę, która też będzie, też mam dużo wspomnień z tą grą. Tylko będzie nie teraz. Jakiś czas. Eee, bo chcę tamtą grę nagrać, gdyby to większą oglądalność. Bo z tamtą grę dużo więcej wspomnień mam. Fajowych. Kurde, zagrywam się w czwartą część. To przeglądarkowo. Wyszła piąta część i... Kurde, tym razem po polsku. Aż można się zdziwić.
Dodge this!
Ale fajowo. Dobrze, mniej więcej w piątej części mniej więcej jakby restart zrobili serii po prostu. A tak postaci, które mają déjà vu, że się znają, ale tak nie do końca. Jeszcze nie wiem, czy ostatni update jakiś był. Bo ostatnio był jakiś glitch update jakieś dwa lata temu. Albo rok. Dodatkowe poziomy, nie tylko. O, niech to nie, czy zdążę. Przynajmniej dolatuje. Powinno rozwalić.
I put a spell on you.
Nie, czy powinien tam to klikać, że wymaga.
Freedom!
Jest. Crash Light. Nie co za słowo powiedziałem, ale nie miało sensu. Jest. Szybciej, szybciej, szybciej. Bo psy dość szybko atakują. O kurde. Podejdźcie, podejdźcie, małe goblinki. No niestety nie są ulepszone, to i tak kiepsko idzie. Dobrze, bo to może lepiej wcześniej. Baraki.
Freedom!
Jeśli je trzeba, to będę sprzedawał i tam potem stawiał. Jeśli je trzeba. Prawdopodobnie nie. Leci dobrze. Jeśli odcinek dobrze stoi z tym odcinkiem, to jeszcze będę nagrywał. Tak, trzy poziomy max zrobię. Tylko będę musiał zrobić cień, zatrzymać nagranie, bo zazwyczaj jak nagram ze Starlight, to nie muszę tego robić. Po prostu pełna gra się nie nagrywa dobrze i dlatego tak jest. Nie za fajnie. Tak, kolejne gwiazdki. Lepsze pancerze. Więc widzimy się za moment. Jestem z powrotem, a już się nagrywa. No dwanaście minut, daliśmy radę. O, ten poziom, pamiętam, jest trudny. Czy coś powinien zmienić? Nie, kit bohatera teraz powinien chyba zostać.
Myślę, że wybrać trzeba. Niestety to będzie gdzieś pisze od tego poziomu. Nie wiem, od czwartego, cholera. No kiepsko może być. Postaram się zrobić, ale nie wiem, że przejdę. Chyba, że powtarzać poziomy. No na ten pad bym zdołał, ale to nic tak mi nie dało. Staramy się to robić. To nie przelewki. Jak to robić?
For honor and glory!
Albo coś takiego.
Hail to the king, baby! For the king!
Mak tutaj czy nie? To wypadałoby lepiej, może bardziej. Staramy się tak robić.
Might and magic.
Tak, żeby z tym się męczył.
Have at thee!
No nie pamiętam, jak ostatnio tu przychodziłem, ale było trudno. Powtarzanie pięć dziesięć razy. I że tu przyjdę, no kurde. Kiedy ja grałem, było łatwiej. Może byłem młodszy na tego.
Freedom!
Jest. Lecić. Tylko zatrzymać i będzie rozwalać. Chodzimy. No odpalać chyba kasę sobie zdobędziemy. Dobrze idzie. Fu. Coś takiego. Dobra, coś takiego musi być.
Archers ready? Freedom!
Oj, chyba rozwali teraz ich. Kasiła taka się przyda, tutaj co teraz będzie. Leci. Jeszcze nam spele się odnawiają. Dzięki temu. No dobrze, w miarę, w miarę. Oczywiście mogło być lepiej.
Like a charm.
Artyleria magów leci i nie przejdzie. Mam nadzieję, że nie przejdzie. Bo jak gdyby państwo są nieprzyjemni przeciwnicy, zaraz ich zobaczycie. Tak za jakieś połowy tych fal. O, bo będą ich wkurzać. Bo wy znacie tę grę, więc wiecie, o co chodzi.
Eee, magowie tu, tu by się też przydali, nie wiem. Takie by trzech magów tutaj pójść. Nie czy to są obrażenia od magii, nie wiem. Czy było wbrew przeciwnie. Na odwrót. A zastanawiam się, zastanawiam się, co masz tu robić. Ewakuujemy. Bo coś tam doleci. Może mag był lepszy? Takie coś. Czyli by załatwiali tego gobliny jednym strzałem, bo oni mają H P dwadzieścia, to załatwiałby jednym strzałem. Więcej ich
I put a spell on you.
jest. No już się nie przyjadę tym, co robię. No mag będzie walił, to kolejny mag albo łucznik. Albo mag byłby lepszy, nie wiem. Nie, czy wstawi rybki nie da się żeby osiągnięcie zdobyć. Mój refleks jest, nie powiedzieć, starego dziada. Jest, w miarę tu idzie. Wystarczy to jeden mag na tych. Hmm. To by mag był lepszy. Niech leci.
Might and magic.
Trzeba ulepszyć nasze baraki, żeby więcej życia. pięćdziesiąt mają życia, tak. Dobrze. I właśnie szamani. Szamani są beznadziejni. I chciałbym być odporni na magię. Nie lecz go. Szybciej, szybciej maga chcę.
Like a charm.
Chciałem ulepszyć baraki, ale wyszło jak wyszło. E, oczywiście. Czyli szybciej, szybciej. Łucznik, dawaj. E, wy rozwali go. Najgorzej będzie, gdy się będą w jednej grupie zgromadzą. Oto będzie tra- dramat. Tragedia, bo chciałem powiedzieć, a wyszło dramat. A gdzieś, jeśli się nie uda, jeszcze raz spróbujemy. Jeśli przegramy, wtedy to kończymy. Odcinek mamy na dzisiaj, mam trzy dwie godziny, żeby wrzucić ten film.
Szybciej, szybciej, szybciej.
For honor and glory!
Jest. Mamy ich. Mają lepsze tarcze, nie mają obrażeń, ale trudno. Super, nie weszli tam. Obrażeń mają dwa cztery. Nasi mają trzy cztery. No, no i wytrzymaj tylko.
Freedom!
Ja to dobrze, magowie nie atakują. Dobra. Trochę obniżymy. Czy magowie mogli zasięg- zasięgnąć? Kurde, już się odbija. Przepraszam was za to.
Thee!
Mam nadzieję, że mi słychać. O, to by się przydało. Mag. O, mag.
Spell on you.
Wszystko w magów. Magowie najlepsi. Także jak gram w gry, biorę maga, ostatecznie gram tankiem. Eee, mag tank. Mag tank. Już w kinach.
Freedom!
Oczywiście by się tak leczyć. Mam nadzieję, że też resztę zdążą wybić. Dwa raki.
For honor and glory!
Nie, nie zdążę tak przejść. Przez trzeba uważać, bo można przesunąć tak daleko, że nie będą tu atakować. Aha, przejął. dziewięć na jedenaście, dziesięć. Teraz mamy orków, gigantów. O, to brać? Nie jestem pewien. Jak magowie na nich dobrze radzili? Dobrze czy źle? Magowie dobrze działają na pan opancerzonych. A w miarę dobrze idzie. Spróbuję rozwalić. Chociaż zatrzymam to. W miarę dobrze. Nagrywam. Zaraz kończę.
Fully loaded!
No nie, nie zatrzymam nagranie, mam nadzieję. Bo zwaliłem. Coś idzie? Czy coś się rozwaliłem? To co warto brać? Dobra, niech będzie, stoicie tu, blokujecie.
Have at thee!
Staram się jakoś go wykiwać.
Charge!
Chodź, chodź. I dobrze, w mag wesz wlazł, polazł, przeszedł, wszedł. Aż tylu załatwiłem. Kurdajka idą już. Kurde, lecą. Co taktyka jest lepsza niż poprzednio, nieźle mi idzie. O, już się zaczyna ich spawnić. Muszę ich teraz zwalić, a to ostatnia fala, super.
For honor and glory for the king!
Wszystko ulepszymy sobie. Pomożemy, jesteśmy bogaci. Udało się. Teraz to będzie na tyle w tym odcinku. Cztery mapy, nie trzy. Czwarta jeszcze nie odblokowana. I teraz mamy rycerza.
Prepare for glory!
A to on, rycerz tak działa, że po prostu bohater działa jak w pierwszej, tak, że co poziom levelują, zaczyna pierwszym poziomem, zakończy na dziesiątym, jak leveluje, wtedy umiejętności mi się blokują, odblokowują. Czasem w drugiej części działa lepiej, bo poziomy się zachowują. Nie trzeba potem męczyć się. I jeszcze umiejętności możemy rozdawać w co iść po są, a bohaterowie w tej części pierwszej mają postać na sztywno. Co czas ulepszać, a co nie. Więc jeśli komuś podobało to odcinek, komentuję, subskrybuje, lajkuje, polecam ten film innym. Zależy mi tym na tym bardzo, więc hej, cześć, pa!